Oglądacie Zapytaj Barbie. Wy pytacie, a ja odpowiadam. Niedawno wróciłam z Floravii, gdzie poznałam prawdziwą księżniczkę i mieszkałam w pałacu. To było naprawdę ekscytujące. Tęsknię za tym miejscem. Dzisiaj odpowiem na pytania związane z moją przygodą. Goat Boats pyta, czy utrzymujesz kontakt z księżniczką Amelią? Oczywiście! Ojej, właśnie do mnie dzwoni.
Hej, Barbie!
Hej, Amelio! Co słychać we Floravii?
Wszyscy za tobą tęsknimy.
O, <laughs> ja za wami też.
Przyjedź do nas znowu.
A może ty mnie odwiedzisz w Malibu?
Z przyjemnością. W pałacu zrobiło się jakoś pusto bez ciebie.
W sumie ten program nazywa się Zapytaj Barbie, ale pozwól, że teraz to ja zadam ci kilka pytań.
Zapytaj Amelię! Wchodzę w to!
Która część koronacji najbardziej ci się podobała?
Chyba najbardziej podobał mi się moment, kiedy śpiewałam przed wszystkimi na królewskim balu. Kocham śpiewać.
No i jesteś w tym świetna. Wolałabyś być królową Floravii, czy zjeść olbrzymi słoik buraków w occie?
<laughs> Co to za pytanie?
<laughs> Taki żarcik.
<laughs> No jasne, że wybieram buraczki.
Poważnie?
Skąd? Nie są zbyt kuszące.
Dobrze, pora na normalne pytanie. Gdybyś mogła pojechać dokąd tylko chcesz, jakie miejsce byś wybrała? Pomijając Malibu oczywiście.
<laughs> Oczywiście. Muszę pomyśleć. Chciałabym zwiedzić wszystkie kraje, ale na początek wybrałabym chyba Tajlandię.
Och, kocham Tajlandię, tamtejsze jedzenie.
Tak, jest pyszne. Mam nawet książkę o kuchni tajskiej. To wszystko są książki podróżnicze.
Skoro mowa o podróżach, kogo byś chciała zobaczyć we Floravii najszybciej jak się da?
Chyba wiem. Powiemy im?
Tak! Kochani, mamy wiadomość z ostatniej chwili. Wracamy do Floravii! Obejrzyjcie moją nową przygodę w serii Magiczny Kamper.
To będzie niesamowite! <laughs> No dobrze, Barbie, muszę kończyć i wracać do swoich obowiązków.
Do zobaczenia wkrótce! Pa!
Pa!
Mary C. pyta, co ci się najbardziej podobało we Floravii? Trudne pytanie. Podobało mi się dosłownie wszystko. Jedzenie, kultura, ludzie. Ale myślę, że najwspanialsze było to, że mieszkałyśmy w prawdziwym pałacu.
Ten pałac jest olbrzymi!
To prawda.
Nawet nie widzę, gdzie się kończą ściany.
Bo one się nie kończą.
Poważnie?
<laughs> Nie.
To by było świetne miejsce do zabawy w chowanego.
Racja, ale ten pałac jest na to zbyt luksusowy.
Niki, jedyne czym powinnaś się przejmować, to jak mnie znaleźć. <laughs> Zaczynajmy!
René, księżniczka Amelia i ja chowamy się. Barbie, Niki, Teresa, liczycie.
Wyzwanie przyjęte.
Ruszajmy, dziewczyny!
Pałka za pałka, dwa kije. Kto się nie schowa, ten kryje. To nam trochę zajmie.
O, tak.
O.
Nie. Przeszukałam salę balową, małą salę balową, salę koronacyjną i sypialnię od 1 do 15.
Ja przeszukałam salę z pucharami, kuchnię, salon, pokój niezwykłości i sypialnię 15-30.
A ja przeszukałam basen zewnętrzny, basen wewnętrzny i łazienki 1-16. Ach, nikogo nie znalazłam.
Może zabawa w chowanego w pałacu nie była jednak dobrym pomysłem.
Znajdziemy je. Może nam to zająć kilka dni, ale damy radę.
Pominęłyśmy coś? Mam wrażenie, że są naprawdę blisko.
Być może. Chodźmy zatem chichotem.
Słyszę cię! Gdzie jesteś?
Nie mam pojęcia.
Ja chyba wiem.
<laughs> Znalazłyście nas.
Wiedziałam, że jesteście gdzieś blisko.
Teraz wy szukacie, a my się chowamy.
Przygotujcie się! O, tylko uważajcie na zapadnie w podłodze. W piwnicy trzymamy aligatory.
Zapadnie?
Aligatory?
Piwnica?
Żartowałam!
<laughs> Buttons Robot pyta, co było najciekawsze w ceremonii koronacyjnej? Od czego by tu zacząć? Tańce, jedzenie, przyjęcie, niezwykli goście? Tyle się działo. Ale moja odpowiedź was zaskoczy.
Barbie, jesteś gotowa na uroczystość koronacji?
Tak, oczywiście, ale widziałaś gdzieś Kena?
Na pewno się pojawi.
Czy to sala tronowa?
Zanieś te wegetariańskie skrzydełka gościom we wschodnim salonie.
Ale byli głodni.
Zanieś tacę z kozim serem gościom na północnym tarasie.
Wiesz, że nie jestem kelnerem, prawda?
Słucham? To co robisz w królewskiej kuchni?
Szukałem miejsca, by przećwiczyć rozmowę z przyjaciółką.
A w czym problem?
Chciałem w czasie tej wycieczki spędzić czas z Barbie. Być może będę miał szansę z nią zatańczyć. Ale nie wiem, jak ją poprosić.
No dobrze, załóżmy, że ja jestem Barbie, a ty zaproś mnie do tańca tak, jakbyś zaprosił Barbie.
Dobrze.
Droga Barbie, czy uczynisz mi ten przeogromny zaszczyt, wasza dostojność? <laughs> Zgodzisz się na to, by twoje tańczące stopy towarzyszyły moim stopom w rytmie...
Źle. Dlaczego zachowujesz się jak jakiś książę?
Jesteśmy w pałacu. Myślałem, że...
Nie, Ken. Barbie lubi cię takiego, jakim jesteś. Prosząc ją do tańca, wcale nie musisz udawać kogoś innego. Po prostu bądź sobą.
Być sobą? To potrafię.
Jeszcze raz.
Hej, Barbie. Może zatańczymy?
O, Ken, jesteś taki miły. Oczywiście, że z tobą zatańczę.
Co to było?
Nic takiego. Zatańcz ze mną. A teraz idź na bal i poproś Barbie do tańca. Mam przeczucie, że się zgodzi.
Tak sądzisz?
Nie zrobisz florawiańskiego omletu, jak nie rozbijesz kilku florawiańskich jajek.
A?
To takie stare florawiańskie przysłowie, to znaczy, że jestem pewna, że Barbie nie odmówi tańca swojemu najlepszemu przyjacielowi Kenowi.
Ciekawe macie przysłowia. Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę. Pędzę na bal.
Davide C. pyta, czy byłaś zaskoczona, że Taffy wskoczyła do twojego plecaka i pojechała z tobą do Floravii? <laughs> Jasne, że tak. Naprawdę nie spodziewałam się znaleźć Taffy w moim bagażu. Ale cieszę się, że była z nami. Miała taką samą frajdę jak ja.
Taffy i Śnieżek mają plan, chcą się dziś pobawić raz i dwa. Z wysokiego drzewa kotek zszedł, teraz już we troje bawią się. Kto do tych figli dołączy się, to gwiazda poranna i czworo ich jest. Czy ktoś na pływanie ma dzisiaj chęć? Ta różowa świnka, pięcioro już ich jest. Zwierząt cały tłum za motylkiem gna.
Taffy, gdzie jesteś?
Lecz Barbie wzywa Taffy, żegnać się już czas.
Dzięki za oglądanie Zapytaj Barbie. To była moja najwspanialsza wyprawa. Mam nadzieję, że obejrzycie tę przygodę w całości. Pa!